Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny trening pięknego, płynnego czytania. Dzisiaj w roli głównej ch, ale ch zapisane jako dwuznak, czyli jako dwa znaki literowe. Połączenie litery C i H daje nam ch, ponieważ w języku polskim występują dwa oznaczenia ch. Jedno z nich to tak zwane samo h, a drugie to tak zwane CH, dwuznak CH, który odczytujemy jako ch. Jak widzicie, zaznaczony jest on kolorem niebieskim, gdyż jest to spółgłoska. Podobnie jak inne spółgłoski, które wystąpią w trakcie naszego dzisiejszego treningu, takie jak K, T, D, P, B, L, Ł, N, M, W, Z, S, Ś oraz samogłoski w postaci liter A, O, U, U, która to litera zapisana jest dwojako, oraz E, E i Y. Jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy nasz trening i zaczniemy od odczytywania sylab, a dokładnie połączeń dwuznaku ch z samogłoskami. Start. H, Ho, He, Hę, Ch. Przeczytajmy teraz wyrazy. Charakter. Obok. Choinka. Dalej. Chudy. Pod spodem. Chmura. Obok. Marchew. Dalej. Blacha. Czytajmy poniżej. Zachód. Obok. Suchy. A dalej schody. Pod spodem kuchnia. Dalej ruch. Tym razem śmiech, a obok strych. Przeczytaliśmy wyrazy. Zapraszam Was teraz do odczytywania zdań. Zaczynamy. Michał jest chory. Boli go ucho. Ma chrypkę i kicha.
Mama podaje chłopcu chusteczkę, aby wydmuchał nos. Michał uśmiecha się i prosi o chrupiący chlebek. Chyba wraca do zdrowia. Myślę, że tak. Życzymy tego Michałowi, by jak najszybciej wrócił do zdrowia, a my czym prędzej przeczytajmy raz jeszcze w szybszym tempie zdania. Zaczynamy. Michał jest chory. Boli go ucho, ma chrypkę i kicha. Mama podaje chłopcu chusteczkę, aby wydmuchał nos. Michał uśmiecha się i prosi o chrupiący chlebek. Chyba wraca do zdrowia. Chyba tak. Moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy trening. Jeżeli okazał się on dla Was zbyt trudny, to odsyłam Was do łatwiejszej wersji tego treningu, gdzie jest mniej liter i łatwiejsze wyrazy. Myślę, że jeżeli z dzisiejszym treningiem mieliście lekki kłopot, to na pewno z tym wcześniejszym poradzicie sobie wyśmienicie. Życzę Wam miłego dnia, żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Jeżeli odcinek podobał Wam się, zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Pa!